Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, chciałem dwie kwestie. Pierwsza dotyczy pozyskania środków, druga wydatkowania środków niestety z budżetu gminy. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zwróciła się do nas z prośbą o przekazanie informacji dla sołtysów oraz wszystkich rolników. Informacja została przekazana panom sołtysom. Prośba jest, żeby przekazać dalej dla rolników, a jest mowa, że w związku z upływającymi terminami płatności agencja w ostatnim okresie, czyli w okresie maja, będzie pracować na wydłużonym terminarzu pracy do dwudziestej drugiej, tak aby wszyscy mogli złożyć stosowne wnioski o przyznanie płatności. Natomiast druga sprawa dotyczy nas wszystkich, śmieci. Szanowni Państwo, śmiecimy wszyscy, śmiecimy wszędzie. Wyrzucamy śmieci na pole, na drogę, do lasu, na łąkę. Byle dalej, byle nie na własną posesję. Jeszcze do końca ubiegłego roku mogłem wskazać te miejscowości, które właściwie segregują odpady, te części miasta, które są czyste, a więc pojemniki do selektywnej segregacji są wypełnione odpadami selektywnie zebranymi i tak powinno być. Natomiast w tej chwili no, dzieje się straszna rzecz, ponieważ bardzo duże ilości odpadów komunalnych wywozimy podrzucanych przez mieszkańców. I to wszystkich, bez względu na wiek, wykształcenie, przynależność i tak dalej. Gdzie najwięcej? W miesiącu marcu wywieźliśmy, wywieźliśmy łącznie dwadzieścia cztery metry sześcienne odpadów. Ze Środy Śląskiej tylko w ciągu, w ciągu pierwszych dwóch dni marca było to prawie dziesięć metrów sześciennych. Jeżeli chodzi o miejscowości, to apel do sołtysów, aby czuć się odpowiedzialnym, zwracać uwagę. W ostatnim okresie góruje miejscowość Komorniki, a punkt selektywnej zbiórki zlokalizowany przy zbiorniku przeciwpożarowym znany jest chyba nie tylko mieszkańcom Komornik, ale również podejrzewam i mieszkańcom Świętego i Przedmościa. Notorycznie są podrzucane śmieci. Śmieci te pochodzą z czyszczonych piwnic i strychów. Regularnie są, regularnie są podrzucane śmieci. Także prośba jest do pana sołtysa Komornik, aby też włączył się i tą informację przekazał mieszkańcom, że jest to wykroczenie. Kara od pięćdziesięciu do pięciuset złotych. O, o tym może pan komendant powiedzieć, że takie kary stosujemy. I tu chciałem teraz w tej chwili Panu sołtysowi przekazać zdjęcia z dzisiejszego poranka. Po raz kolejny śmieci zostały porzucone. Także proszę Państwa, czujmy się odpowiedzialni, odpowiedzialni za postępowanie. Wszyscy za to płacimy. Pieniądze są wydawane z kasy gminnej, a więc pochodzą od nas wszystkich. Dziękuję.